W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebany. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. 10 przykazań Bożych. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drugie. Nie będziesz miał brał imienia Pana Boga swego nadaremno. Trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte. Czci ojca swego i matkę swoją. Piąte. Nie zabijaj. Szóste. Nie cudzołóż. Siódme. Nie kradnij. Ósme. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Dziesiąte. Ani jadź żadnej rzeczy, która jego jest. Przykazania miłości. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich myśli swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. Pięć przykazań kościelnych. Ustanowione przez Kościół dni święte święcić. Dwa. W niedzielę i święta we mszy świętej pobożnie uczestniczyć. Trzy. Posty nakazane zachowywać. Cztery. Przynajmniej raz w roku spowiadać się w czasie Wielkanocy Komunii Świętą przyjmować. Pięć. W czasach zakazanych zabaw hucznych nie urządzać. Główne prawdy wiary. 1. Jest jeden Bóg. Drugi. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, za złe karze. Trzy. Są trzy osoby boskie. Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. Czwarty. Syn Boży stał się człowiekiem i umarł dla naszego zbawienia. Piąty. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. Szóste. Łaska boska jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Siedem sakramentów świętych. Sześć. Bierzmowanie, Najświętszy Sakrament, pokuta, sakrament chorych, kapłaństwo, małżeństwo. Warunki sakramentu pokuty. Rachunek sumienia, żal za grzechy, można postanowienie poprawy, spowiedź szczera, zadośćuczynienie. Cnoty boskie. Wiara, nadzieja, miłość. To wszystko. Szybki pacierz poranny, wieczorny i tak dalej. Do tego jeszcze czytanie Biblii, psalmów repertoryjnych i ogólnie świętych książek. Oto jedna z nich. O to chodzi. Ja już tutaj siebie nie będę pokazywał. Oto modlitwy w trudnościach dla tych, którzy cierpią na depresję. A tam dalej modlitewnik Czcicieli Świętej Rity. To jest domowe, amatorskie studio nagrań, aby poszczycić się z innymi tym, co jest u nas w pełnej wierze Boga, pobożeństwie i planecie dążącej do zjednania gospodarki wiecznej i naszej pobożnej ludzkości. To wszystko. Serdecznie polecam i pozdrawiam. Paweł Grzegorz Kargol, znaczy Paweł Kargol, pseudonim Mały. Hello.